Cześć, tu Iza. Kilka dni temu brałam udział w warsztatach stworzenia albumu mięciutkiego jak podusia u Małgosi Salamon w Magic Day pracowni w Stargardzie. No i razem stworzyłyśmy takie oto cudo. Wiecie co, na początku nie miałam przekonania do tych zdobień szczególnie i jakoś średnio mi to szło. Ale Małgosia tak jakoś potrafi wpłynąć na człowieka, <laughs> że zaczyna po prostu działać, za dużo się nie zastanawiać i po prostu robić. I wyszło takie coś. Strasznie mi się to podoba. I jest to kolejna rzecz, z którą oczywiście nie wiem, czy będę w stanie się <laughs> rozstać. No więc tak, mamy albumik, materiałowa okładka jest. Ona jest mięciutka. Tutaj może lepiej będzie widać, że ona się ugina. Pod spodem jest po prostu watolina. Jest materiał słodki w kropeczki. Na birmacie watolina i materiał, bo tak w skrócie można powiedzieć, ktoś pytał, zdaje się Wioletka, o to, jak się robi taki albumik. No nie mogę wszystkiego zdradzić, bo to wiecie, Małgosia by mi łeb ukręciła pewnie, <laughs> ale generalnie, nie no, żartuję oczywiście. Ale generalnie album naprawdę nie robi się jakoś strasznie ciężko. Wychodzi całkiem fajnie. Także polecam takie warsztaty każdemu. Ale wracając do albumu. Mięciutki, rameczka. Największą ozdobą jest to właśnie ramka taka dosyć wypukła mocno, brokatowa, motylki na kosteczkach, tutaj rameczka taka z masy, tutaj troszkę tego takich taśma z różyczkami, wstążeczki, gnieciuchy, tutaj jakaś zawieszka też, Małgosia pokazała, jak tak zrobić coś takiego fajnego. Ćwieki, splasze, farbka metaliczna, splasze złote, białe. Białym splaszem sobie spodnie czarne, moje dżinsy ostatnie załatwiłam, ale to szczegół. Moja wina. <laughs> Nie położyłam nic na kolanach, nie ubrałam się, byłam taka pewna siebie i pach, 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 puf, całe lewe udo po prostu w kropeczki piękne, białe. Trudno. Wracałam do domu jak biedronka czarno-biała, no ale <laughs> taka sytuacja. No jakieś takie napisiki klejone. Dobra, zawiązujemy, bla, bla. Rozwiązujemy wstążeczkę. W środku Troszkę sobie dorobiłam w środku rzeczy. Nie wiem, czy nie przesadziłam, <laughs> ale wiecie, czasami na warsztatach też nie ma czasu na wszystko. Generalnie użyta tutaj jest kolekcja z UHK Gallery, kolekcja Provence. Provence, po prostu nazwy tych poszczególnych kartek niektórych mnie rozbrajają. No jak może być, jak może się nazywać taki wzór? Lemur. <laughs> Lemur. <laughs> No, no tak, tak. Dobra. Także tak. Piękne fioletowo, beżowo, zielone kolory. Tutaj sobie dorobiłam taką kieszoneczkę na dwa tagi, na jakieś napisy. Napisik Remember, gdzieś tam zrobiłam sobie Remember. Pieczątki troszkę dorobiłam, no i tak to mniej więcej wygląda. No to szczegółowo nie będę wam pokazywać, co tu jest napisane, bo to są po prostu takie oto karty. Nie wiem zresztą, jak to będzie tak naprawdę wyglądało dobrze, czy dobrze będzie wyglądało po tym moim nagraniu, dlatego że jak ja przybliżam, to raczej nie łapię żadnej ostrości, ani nic takiego. To nie jest mój taki dobry aparat. Znaczy to <laughs> jest dobry aparat, ale nie raczej do robienia zdjęć niż do nagrywania filmu, więc tak to jakoś wygląda. No dobra, także mamy tutaj wklejki takie wyrywane z dodatkowych arkuszy, jakieś tutaj te plastikowe kropelki, troszkę gdzieś tam tekturek kilka wsadziłam, udało mi się. Generalnie to jest wszystko przyklejone, to nie jest jakoś podniesione, to jest wszystko przyklejone i zdjęcie można sobie spokojnie na środku albo dwa tak, no to już jak kto sobie tam będzie życzył, nie? Razem z tą kolekcją jest pasek z napisami. Pasek z jednej strony ma tę lawendę, a tutaj po prostu jest sporo takich fajnych napisów, idealnych po prostu do albumu. I stąd właśnie te napisy są wykorzystane. Po dwa paseczki takie dostałyśmy do zrobienia. I ja nawet jednego całego nie wykorzystałam, a jeszcze drugi cały mi jeszcze został. Jeszcze trochę materiałów zresztą też do domu przywiozłam, więc jeszcze do czegoś na pewno wykorzystam. No i to są takie karty. No tutaj zrobiłam taką bukiecik <laughs> z tych wyklejanek. Zrobiłam kieszonkę. Czy na jakiś, czy na tak, czy na jakąś matę można tutaj sobie też jakoś dołożyć, czy coś takiego luzem, kto będzie chciał sobie ewentualnie, czy ja, no jeszcze nie wiem, czy będę to <laughs> sama używać, czy sprezentuję może komuś, zobaczymy.
No, także tak to mniej więcej wygląda. Tutaj mamy takie, o tutaj piękna też tekturka, łapacz snów. Follow, awesome, takie magic moments. No i to ostatnia strona, to jeszcze też na miejsce taka ramka na zdjęcie. Można wkleić na tej bazie, którą ja tu włożyłam, albo po prostu samo zdjęcie tylko dołożyć. I to tyle. Motylek z masy. No, i tak to wygląda mniej więcej ten albumik na dwóch kółeczkach. Z tyłu nic nie robiłam, chociaż tak potem pomyślałam, ale to już w domu, że mogłam gdzieś tam machnąć sobie troszkę splashem czy coś. No, generalnie album jest słodki, mięciutki. <laughs> Generalnie wymiary 20 na 20 cm. Na dwóch kółeczkach. Tak to wygląda. Zapraszam Was na warsztaty do Małgosi. Polecam. Cześć Małgosiu i Beatko. <laughs> Cześć, pa!